Hej, witajcie z tej strony X sześćdziesiąt, <clears throat> a dziś nagrywam satysfakcjonujące, satysfakcjonujące filmy, a już się boję, jak to napiszę nam. Yy, yy, czekajcie. Ja, ja aż się boję, jak napiszę treść, czyli niesamowite rzeczy, które pokochasz. sto procent! Na przykład zapomniałem, jak to się nazywa tam, gdzie się pisze. Nie miniaturka. Miniaturka to jest... Ee... Ech, nie przygotowałem się do nagrywania. Tytuł! O! Już, już będę sobie myślę, jak tytuł napiszę. Satysfakcjonujące filmy. A mój język się złamał właśnie w tym momencie. Bo ktoś się pytał, czemu przez cztery dni chyba nie nagrywałem. Dlatego, że zaziębiłem się lodami, tak. Nie polecam jeść szybko lodów, bo się później dzieje tak, że przez dwa dni boli gardło, a nie można nawet słowa powiedzieć. A czemu przez cztery dni nagrywałem, przez jeden zrobiłem sobie przerwę, później yy, <laughs> głównie na, na podwórku musiałem coś zro por porobić, zrobić. No i <laughs> zaziębiłem lodami przy okazji. Ej, to się jeszcze nagrywa? Tak, nikt dobrze, że nikt nie widział passwordu. Tak, nagrywa się. Sorry, że był ciemny ekran. Ach. Sorry, że był ciemny ekran po prostu. Ja nie lubię mojego telefonu i przyciemnienia ekranu w nim. I nag nagrywamy. I, i nie przedłużając, zaczynamy oglądanie satysfakcjonujących filmów. Mamy jakąś szczykawkę, którą wbijamy tam jakąś, nie wiem, yy, co tam wbijamy? Farbę wbijamy pod jakąś żelkę, wodę. To jest woda czy żelka tam ciszej? Bo nie będzie mnie słychać. U, u, ale fajny kwiatek. Nie wiem, co było w tym satysfakcjonującego. Wylewanie farby na podłogę. No to marnowanie farby. Może nie marnowanie, ale niektórzy biorą wałek i wałkują podłogę, żeby po prostu mniej farby zużyć. A niektórzy to biorą piętnaście pudeł z farbą za mało. Ojej, zaraz mi się znowu przyciemni ekran, nie cierpię tego. Zamawiają piętnaście pudeł z farbą. O nie, ja to pominąłem. Zamawiają piętnaście pudeł z farbą i, i robią to, że wylewają pudło, wylewają to na podłogę i tyle. I tyle, no. Nie wiem, o, a, o, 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 i tak rozprowadza on. Ale chodzi w swoich klapkach, będzie... Jeszcze będzie widać te ślady. Dobra. Ej, to było piękne. Ej, to jest fajne. To jest piękne. Ej, to jest piękne. Ej, teraz zgodzę się, że to mnie nawet usatysfakcjonowało.
To też jest ciekawe. Bo teraz te końcówki tak się usuwa i nie ma ich. Fajnie. Fajnie, no ciszej. Dałem na zero, bo po prostu już mnie wkurzało. Nie słychać mnie! Ale, ale dużo roboty, ale ciekawie wyszło. Szkoda, że nie da się z niej korzystać, tej gitary. Co malujesz? Serduszko, nie kwiat? Flower? Flower? Ma... Malujesz flowera? Dobrze powiedziałem, flower to kwiat. Jak... Ej, najgorzej jak źle powiedziałem. No tak, to jest kwiat. Tu mamy rainbow, czyli tęczę, to na pewno wiem. No tak nie do końca tęczy, bo nie ma tych kolorów. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, co to będzie z tego. Wygląda jak jakiś człowiek w hełmie z, w zbroi. Ale ciasteczka. Ojoj, to będą ciasteczka z czekoladą. Ja, ale to pie pięknie, może no ciekawie wygląda, ale tak mnie nie satysfakcjonuje. Ale fajnie tak by było w rękach to robić. Tu mamy jakieś robaczki. O, mini kawa. Mini kawa, yeah! Ale ona jest zbyt gęsta, co on tam dodał sto kilo śmietany, że jest tak gęsta, która już stwardniała? Szlifowanie, szlifowanie. Jak mnie źle słuchać, to sorry, nie mam mikrofonu. To pięknie wygląda, to bardzo ładnie wygląda. Fajnie, może nie pięknie, ale fajnie wyglądało to takie kawał... Nie. To są te galaretki. To są galaretki, tak? Szczerze mówiąc, nie chcę nikogo obrażać, bo niektórzy może to lubią, ale ja nie lubię tych, tych galaretek. Mi tak jakoś smakują. Wolę zwykłe słodycze niż takie galaretki. Wiecie? Takie mi się one nie podobają. Ale jak niektórzy, jak niektórzy lubią, to niech sobie kupują, jedzą, a jak niektórzy nie lubią po prostu zwykłych tych galaretek, to to są po prostu w moim guście podobnie. Ja też nie lubię tych galaretek. Niektórzy lubią, ja akurat nie lubię, bo mi tak se, tak se, ale galaretka do innych rzeczy mi smakuje, tylko tak z słodkim mi nie pasuje akurat. Nawet słodka galaretka.
Będę sobie tak robił cały czas. Nie, co oni tutaj robią? Nie, co oni tu robią? Jakiś dywan z tego robią, czy co? T V włączone na chwilę, zaraz będzie ja. Pomino-, pominąłem, sorry, pominąłem. O, to jest jednak satisfaction, nie chcę sobie pominąłem. No ciekawie to wygląda, no ciekawie. Szczerze to mi się nudzi. <laughs> Ja, ja, mnie nic nie satysfakcjonuje. Nie znaczy tak, że ja nic nie lubię, ale po prostu, dobra, to fajnie wygląda, to mi się nawet podoba. Ale... O, o, ale to jest piękne, to jest very cute, mi się to podoba. Może dla innych co innego się podoba, ale... Ale nie powiem tego słowa, bo sobie przy okazji challenge powiedziałem, jak powiem W, O, U, woł, jak powiem woł. Oczywiście y, w, tamto ły zamienicie na wy, to y, przegrywam. I teraz wymyśliłem. Ej, to jest piękne ciasto. Oj, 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 ale to fajnie wygląda. Ja bym chciał mieć takie ostre narzędzie i wtedy ja bym mógł majsterkować. Ja, ej, no, dobra, to teraz. Teraz mam jakąś karteczkę, na której maluję, na, y, maluję coś na żółto, czyli żółto najlepiej widać. Czy on to maluje? Ym, aha. To nie, to po prostu... Uuu, ej, to się jara? To się jara? Ja. Nice! Nice. Ej, fajnie to wygląda. Oksy, pan... On robi oksy. Ja... Nie wyjdą mu te oksy zaraz. No na pewno wyjdą, bo to są satisfaction. No i co ja widzę w tych okularach? Widzę w tych okularach trawę. Co to? Nie wiem, co to jest.
Malowanie wazonów dwa. Nie wiem, dwa? Jeden znaczy się. Mnie to nudzi. Ja narzekam, ale nie ma tu jakichś innych, o, mamy, y, mamy y, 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 par, paru innych znanych nam youtuberów. Ajojo, ej, to, to miał być taki efekt popękanego szkła. Szczerze mówiąc, mi się nie podoba. A to mi się źle kojarzy. Nie podoba mi się ten brązowaty kolor. Nie wiem, co to za nadzienie. Te nadzienie mi przypomina taką, taki serek rozpuszczony biały, ale serek biały z, z cukrem? No to dobra. Ja już to zaczynam powoli, zamiast mówić, czy mi się podoba, czy ja to zaczynam hejtować. Nie hejtuję, tylko mówię. Dobra, tutaj to ciekawie wygląda. To jest piękne, very good. I zostawcie u mnie łapkę w górę i subskrypcję. Zostawcie łapkę w górę, o jak teraz ja tutaj zostawiłem. Zostawcie łapkę w górę, bo inaczej nie robię już żadnego odcinku. Ja nie zostawiam żadnej łapki w górę, bo tak szczerze to ja mam problem, że gardło mnie boli. Ale za trzy dni na pewno będzie odcinek, jak chcecie, żeby był szybki odcinek i chcecie mnie skatować, żeby mnie gardło tak bolało, żeby ja krzyczał, nie krzyczał, tylko kaszlał, no to zostawcie dwie łapki w górę. Proszę, nie zróbcie tego. Chociaż dajcie mi trzy dni odpoczynku. Jak, jak to zrobicie, to zrobię ten odcinek z Minecrafta S C P albo Minecraft yy, Murder Mystery. Nic nie widziałem na ekranie, czekajcie, co tu mamy? Mamy slajma! Nie ma dźwięków, a szkoda! A szkoda, że nie ma dźwięków. Jest! A S M R! M M S-y chyba latają w kosmosie, a nie na... Nie wiem, gdzie latają M M S-y. W niebie. Mamy tutaj y, chyba... Y... Co to się dzieje tutaj teraz? Czy oni wygładzają beton? Najwyraźniej tak. Ile to trwa jeszcze? Ile to trwa? Dobra, zaraz będzie koniec. To tak jakby ja nie wiem, był w jakimś mom- w miejscu, gdzie by się nudzi, ale... No jednak ciekawe, nie do końca, ale ciekawe. O. A S M R!
The end! O nie, zaraz mi się włączy znany youtuber. No i to jest koniec tego odcinka i do kolejnego odcinka na moim kanale i gardło mnie boli, nie będę krzyczał już. I zamiast powiedzieć głośno papa, to powiem, to powiem coś nowego, czyli do widzenia.